No, widziałam, jak było.
Siema! Z tej strony WojeWód i dzisiaj nagrywamy kolejny znowu odcinek z Team Fortress Shuubi.
Hejo!
Mam do was prośbę, żebyście napisali mi w komentarzach pytania, na które ja odpowiem. Zadajcie mi pytania, żeby mnie poznać. Takie, na które chcielibyście uzyskać odpowiedź, odpowiedź o, o, o mnie.
No, będzie takie małe Q and A. No, no, no.
No kontynuuj, kontynuuj!
No tyle mam do powiedzenia, no. Co, no zapytajcie tam się go jakieś, nie wiem, o co tam byście się chcieli zapytać.
Chyba idę do niego.
Tak? Myślę, że na przykład jakby bardzo chcieli, to jakieś pytania też do mnie mogliby zadawać.
Bo on jest sam. Ej, widział cię.
Przykro. Wiesz co, nie poszedł do mnie. Ja sobie pływam, jestem rybką.
Widzicie.
Ojoj. <laughs> Już nie mogę być rybką.
<laughs> Tam na środku masz stawik taki. Idź tam.
Jestem sobie złotą rybką.
Jesteś w, tej, w tym jeziorze, co ja mówiłem?
Wiesz co? Zrobiłam kółeczko i mnie nie zobaczył nawet. <laughs>
Tam, gdzie ci mówiłem, żeś poszła, tam zobaczył, wiesz?
No ja tam siedziałam. Po prostu i się tam, ja tam pływałam sobie.
W tym kwadracie na środku mapy siedziałaś?
Znaczy nie, ja sobie w wodzie siedzę.
A ja mówię o tym kwadracie na środku mapy, w którym jest woda.
Jaki kwadrat na środku mapy?
Jest taki kwadracik pod przykryciem na środku mapy i tam jest woda w środku. I złoto, jeszcze w jednym wyżej poziom. Widzisz ten budynek? O Jezu, znalazł się. O, widzisz tą wodę w środku? Ugaś się.
A, no wiem!
Ugaś się. On umrze zaraz, on umrze zaraz.
Ja tam
Shoot him!
Eee...
Strzelaj w niego!
Mogę w niego strzelać? Nie mogę, nie mogę, nie mogę strzelać!
On zaraz umrze. Uciekaj. On zaraz umrze, ma trzynaście H P. Nie strzeli w ciebie, bo umrze, ale zbierze za chwilę ciasto.
Eee...
Uciekaj. Zebrał ciasto.
Eee... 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 Gdzie to jest to kółeczko do uzdrawiania?
Nie ma tutaj chyba.
Musi być gdzieś. O shit! Shit! Nie!
Uciekaj!
Uciekam! Nie! Szczelił mnie w dupkę! Nie! Znalazłam! Znalazłam uzdrowienie, znalazłam uzdrowienie, znalazłam uzdrowienie!
Nie widzicie.
Aaaa! Jestem rybką. Ból, ból, ból. Wow!
Shuubi i latająca rybka. <laughs>
<laughs>
To będzie normalnie tytuł odcinka.
Wow, jestem rybką. Ból, ból.
Nie, to ja nie będę z nim.
No to chodź do mnie.
O Jezu, jestem... Jezus, on jest ogromnym głazem.
<laughs> O mój Boże, wielki kamień.
Ogromny kamień.
Chyba wiem, jaki kamień.
Nie pomieściłabyś go.
Gdzie?
W dupce. Dobra.
Tu, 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 tu. A ty jesteś czym?
Nie powiem.
Czy, czymś drewnianym?
Po części tak.
Czymś starym? Czymś nowym? Czymś pożyczonym?
W sumie to nie wiem, wiesz? On jest na naszym spawnie.
Nie wiem. Jesteś beczką.
Nie, nie jestem beczką. <laughs>
Jest dalej na spawnie?
Mhm.
Okej. No to najpierw. No a potem... Będą łowy.
Nie widzę cię.
Będę, będę nikim, niczym dziki koń.
Widzę cię. Idź na spawn.
Dobra, ale no najpierw się nim zajmę.
Tam w rogu stoi.
Zaraz, gdzie jest wasz spawn? A, tutaj.
Dobrze idziesz. Tam jest.
Okej, tu.
Ten ogromny kamień. Żeby ci nie uciekł.
A, dobra.
Ja mogę strzelać, pamiętaj.
O Jezu.
<laughs> Mm-mm.
Widzisz mnie? To dobrze.
Ale będę strzelał, jak zjem kakę.
<laughs> Jesteś po części drewniany.
Mhm.
Beczka? Czy nie beczka?
Zjadłem kakę.
Beczka czy nie beczka?
Mogę na sobie pomieścić trochę szczeniaczków. <laughs>
Na sobie?
Tak.
Du, du. A to! <laughs> To! Nie. Znaczy palma mnie zaraz zestrzeli. Nie! Boże, gdzie ty jesteś?
W budynku. O, tu jest checkpoint. Mam cię! Już tak wchodziłaś po tych skrzynkach, już tak chciałaś wejść.
Nie chciałam się uzdrowić i kurwa.
Chciałaś się zrobić i Konradek cię zabił.
Nie.
No trudno. To była palma o imieniu Konrad.
O Jezu. E. O Jezu.
Jest ktoś z tobą.
Jest ufem. A zgadnij, czym ja jestem.
Ufem.
Nie, nie jestem ufem. Julian jest ufem.
Dobra.
Ojeju.
Stoimy, czekamy.
Ojeju. To będzie śmieszne, jeśli nikt mnie nie zobaczy. <laughs> Ja to mam szczęście? Może będziecie wystarczająco ślepi, żeby mnie nie zobaczyć.
Mm-mm. Mm-mm.
No lećcie.
Tak. To jest to. Czym jesteś? Drewno?
Nie.
Metal?
Nie. Wiesz, może jakieś opiłki metali może się tam gdzieś znajdują, ale a raczej nie.
Jak to nie? Aha. Pam, param, pam, param.
No, czego tutaj jest dużo?
Drewna.
Czegoś jeszcze.
Wody.
Czegoś jeszcze. Wiesz, trudno być wodą.
Hmm. To nie wiem.
O, U F O widzę.
Gdzie jest U F O?
Jest w okolicy środka.
No jestem na środku i nikogo nie widzę. O.
No to sobie biega takie biedne U F O. No pomyśl, czego tutaj jest jeszcze dużo na mapie? Jest.
Krzaków?
Nie. O, widzę, ktoś tam sobie biegnie, gdzieś wszedł.
To ja byłem.
A to się wróci. <laughs> O, zrobiłeś U F O.
Tu?
Widzę cię, jesteś żółciutki.
No, trochę się obsikałem ze strachu.
Medyk! Medyk!
Jesteś głazem?
Nie.
Nie pitol.
Gdzie tam? Gdzie tam? W ogóle nie jestem głazem. W ogóle na siebie nie krzyczę.
Nie! Nie! A, nic nie widzę!
Mam cię, Jezu! Miałem cztery H P!
<laughs> Aż mi słuchawka wypadła.
Masakra. <laughs> Ja mam jedną, bo <laughs> druga mi skończyła źle.
Ojej.
A, on jest beczką z krzyżykiem.
Okej.
Różni się kolorem od innych. A ja robię zwyrolstwo.
O.
I'm never know when. Będę go pilnował, żeby powiedzieć, że on je, gdzie on jest, żebyście go zabili yy, i żebym ja mógł strzelać. <laughs> O Jezus Maria.
Hmm.
On jest na spawnie, nie rusza się na razie. <laughs> O Jezu.
O, dlaczego ciągle tańczę? Ja chcę mu zagrać na gitarze.
Najlepsza kryjówka na świecie. Kto gra w, lo w Lola, ten wie, co to znaczy walor. Mów do mnie walor od dzisiaj.
Okej.
To był partner Queen i on był sokołem.
Okay. Dobrze wiedzieć. On miał być trzy...
On jest na spawnie. Tam, gdzie się spawni, po prostu nie ruszył się nawet chyba.
Aha, okej. Tu, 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 tu,
Gdzie jest ten Julian?
tu. On sobie tutaj skacze na środku.
On tam cały czas stoi. Ile ja stąd widzę? Widzę cię. Chyba cię.
On jest tym kamieniem?
Nie, beczką. O tą beczką. Będę strzelał, jak go zabijesz.
Widzę, czym jesteś. Nie słyszę cię coś.
Nie słyszysz mnie?
O, teraz już się słyszę.
Umarłem.
Wow!
Wal się!
A, a, a. Uhu!
Czekaj, mój kot chce wejść.
Ja idę się wykąpać.
Serio?
Widzisz mnie, czy nie? Chyba nie.
Widzę, trochę ułamek. Czekaj chwilę.
Oj. Julian znowu jest tam.
Mam kota na nagrywkach! Mam koteła na nagrywkach!
O.
Mit, mit! No zobaczcie, jaka piękna kicia.
O.
Kochana. Jak mruczy. O, i niucha mój mikrofon.
Cię.
Co mówisz?
Mit.
Mit co?
Mit micia.
Mit, mit, po prostu.
Ale tak zdrewniale.
Jaka mit micia, Jezus Maria.
No to było tak zdrewniale, tak urocze.
Dla czym jesteś?
Jestem skrzynką.
Powiedziałaś mi serio?
Tak. Bo tu jak gdzieś tam tak wlazłam, że nie wiem, czy w ogóle do mnie dojdziesz.
Gdzie jest tamten ziomek?
On jest ufem, ale nie wiem, gdzie, gdzie on jest.
Obczaiłem, dobra.
Już go zabiłeś?
No tak.
Ja sobie tutaj pozwiedzam. Boże, gdzie ja w tym jestem? Nawet nie wiedziałam, że tutaj można wleźć. O, pokąpię się znowu.
Co?
Ja się kąpię. Nie przeszkadzaj. Jestem w wannie.
Niemożliwe.
<laughs> Jest, jest więcej wann.
Kłamiesz. Nieprawda, jest jedna.
Naprawdę.
Nie kłam.
Nie kłamię.
Co ty picie, piździsz? Co ty piździsz? O, proszę bardzo.
No i nie przeszkadzaj. Ja się kąpię. Co się patrzysz, zboczylu?
No dobra, ja się kąpię z tobą, chodź.
Zboczylu!
O, mój kot ucieka ode mnie. Chodź, pokąpiemy się. Pluskaj się. Kocie, ej, nie wchodź mi do szafy, co?
Ojoj.
Mówiłem, nie wchodź do szafy. Do...
E, bąbelki puszczasz.
<laughs>
Ojoj, boli cię.
A, bo topię się.
Ojeju.
A! Nie, no dobra. Nie mogę stąd wyjść. Mam cię. Trzeba było nie szalać. <laughs>
Hmm.
Próbowałem cię podpalić pod wodą i nie mogłem.
No bąbelki puszczałeś tylko.
Ale śmiesznie to wygląda. <laughs> Bąbelki.
Bąbelki, moje bąbelki.
O! On chyba awczy.
Możliwe.
Jest na spawnie u nas. Kurde, tam są wysoko fajne jedne deski, ale tam nie mogę wejść, szkoda. Dobra, uciekam stąd. On będzie gdzieś na spawnie. Dawaj następną mapkę. Grassland? Nie. Wybieraj ty. Teraz ty wybierasz.
Ojej, która była fajna?
Nie znam ani jednej, więc wybieraj ty.
To niech będzie losowa.
Trójeczka?
No, co się weźmie samo.
Okej. Ja wziąłem trójeczkę. <laughs>
Czyli będzie trójeczka.
Okej, to ty weź inną.
A już za późno przecież.
Aha, okej. On chyba cały czas siedzi na spawnie, nie, nie pamiętam go.
No. Możliwe, bo to już trzecia z rzędu, nie?
Tylko na nim fragi zdobywasz, to jest nie fair. O!
Życie.
Uciekł!
<gasps> O nie. Gdzie mój darmowy kill?
Przemieścił się. Uciekł ze spawnu.
Ale lujstwo. Nie ma go?
Nie wiem. Przecież, przecież go nie widzę.
Jest tu. Uciekaj! Widziałam cię już wcześniej.
No i chciałem cię z kija, a nie mogłem cię z kija. Dlaczego nie mogłem cię z kija, co? Dlaczego nie mogłem cię z kija, co? Dlaczego nie mogłem cię z kija, co?
Bo nie.
Co ona powiedziała?
Bo nie.
Ale nie, coś ta babka powiedziała. Next, next time try to kill one of them? Jakoś tak powiedziała.
Nie wiem, kto tak powiedział.
Ta babka tutaj co gada tak.
A, aha. Nie, nie słyszę. Gościu jest kolumną.
Tą ogromną?
No.
Tą, co ja byłem?
Mhm.
Ten mój chyba awczy.
Bardzo możliwe.
I'm never nowhere.
Mm.
Tańcz ze mną. Tańczysz?
Tańczę.
Okej. <laughs>
U, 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 u. Stanął koło mnie.
Ogromna kolumna. Ja mam mało H P na samym początku rundy.
Weź się uzdrów.
Jesteś na zewnątrz?
Jestem na zewnątrz i stoję koło tego pana kolumny.
Hmm, pan kolumna na zewnątrz. Na spawnie was raczej nie ma, nie?
Ale dość niedaleko. Znaczy, nie, nie na spawnie.
Na zewnątrz?
Mhm.
Wow, nawet nie wiedziałem, że tutaj są takie pomieszczenia w środku.
Mhm.
I między te deski można wpaść tam, uważaj.
Oj, oj.
Co? Niemożliwe. Nie widzę was.
<laughs> A my się tutaj dobrze bawimy.
Na zewnątrz was nie ma, kłamco.
Tu nie.
No szukaj wielkiej kolumny.
No, tu jest mnóstwo wielkich kolumn, wyobraź sobie.
<laughs> No ja widzę jedną.
Co?
No sobie po prostu bekę robimy.
Jakieś podpowiedzi może?
Ale, ale jakie?
Jakiekolwiek. Jestem sam, pamiętaj.
Mam, nie, mam niedaleko wodę. I duży bloczek.
I widzisz tylko jedną kolumnę.
Tak.
Okej.
A teraz zagadka, czym ja jestem? A!
Różniłaś się kolorem tak troszkę. Plum, plum! Puszczałem bąbelki. Tu nie działają bąbelki w tej jednej wannie, w tej, tej drugiej działają. A może tu będzie działało?
Ale widzisz, dał ci G G. <laughs> Tak.
Dał? O, zmiana mapy! No cóż, ziomki, na tyle kończymy w tym odcinku. Dziękuję wam za obejrzenie. Jeżeli wytrwaliście do końca...
To wiecie, że jesteście epiccy.
Właśnie, wiecie, że jesteście epiccy. Pamiętajcie o tych pytaniach. Jeżeli się podobało, łapka w górę, jeżeli nie, to łapka w dół.
No i trzymajcie się.
Łapki w dół też są spoko. No i trzymajcie się, cześć.
Pa, pa!
Dobra. Ua!
O, mi nieźle przejechałeś tak po uchu.
Coś jeszcze nagrywamy?
No jeśli chcesz.
Będzie, będziemy odpowiedzialnym youtuberem. Nagramy kilka odcinków na zapas.
No. Smacznego.
O Jezus Maria! Ogryzłem, odgryzłem winogrono z otwartą buzią i wystrzeliło mi jej soczek na całą klawiaturę i na ekran.
Co? Ojoj.
O, czekaj, wyłączę nagrywanie i włączę znowu.